Ja jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który stara się przekazywać na tym kanale sprawy duchowe w sposób bardziej dostępny, bardziej przystępny dla, że tak się wyrażę potocznie, dla zwykłego człowieka, uwzględniając to, że sprawy duchowe są zawsze sprawą indywidualną, sprawą bardzo niekiedy przez wiele, wiele kultur uznawaną za tajemną, sakralną i wymagającą odpowiedniego podejścia oraz szacunku. Dzisiaj chciałem porozmawiać z Wami tak krótko o Dniu Babci i Dziadka. <clears throat> Moi drodzy, w tym dzisiejszym Dniu Babci i Dziadka na początek oczywiście składam życzenia wszystkim babciom i dziadkom. Jeżeli oglądają mnie na tym kanale, to wszystkim serdecznie składam najcudowniejsze życzenia. Nieważne kim jesteście, ważne, że jesteście. Moi drodzy, pomyślcie w ten sposób, że nasi dziadkowie, babcie, którzy albo są z nami, albo już odeszli do, jak to mówią, wieczności, niezależnie od tego, jacy byli, bardzo często nie umieli przekazywać może pewnych rzeczy, może mieliśmy z nimi konflikt, albo w ogóle ich nie znaliśmy. Ale w dniu dzisiejszym, dniu babci i dziadka, warto choć złożyć taki hołd w postaci dziękuję, bo bez was by mnie nie było. Nieważne kim byliście, odegraliście swoją rolę. Bez was by mnie nie było. Możemy dzisiaj naprawdę uczcić to nawet taką rzeczą, właśnie powiedzeniem sobie w sercu, niezależnie, tak jak powiedziałem, od tego, kim ten babcia czy dziadek był, mogli być najcudowniejszymi, wspaniałymi osobami i mogły być najgorszymi. To nie ma znaczenia. Bez nich by nas nie było. Może bez nich by nie było twojej rodziny, może bez nich by nie było nie tylko ciebie, nie twoich dzieci i tak dalej, których jesteś dumny, dumna. Pomyśl to w ten sposób. Zrób to dla siebie. Powiedz, dziękuję za to, że odegraliście pewną rolę, że byliście ze mną. A jeżeli to były osoby, które znaliście, kochały was i tak dalej, to podziękujcie za ich miłość, którą wam dali. Może nauczyli was jakichś rzeczy, a może pamiętacie historie, które opowiadali wam i macie co wspominać, otwierając chociażby swój album ze zdjęciami.
Ci, którzy mają dziadków i mogą ich odwiedzić, odwiedźcie ich, jeżeli oczywiście nie jesteście, jak to mówią, na siebie skonfliktowani. Odwiedźcie ich jak możecie, chociaż na tyle, żeby powiedzieć wszystkiego najlepszego. Wpaść, jak to mówią, z wizytą powiedzieć: witaj dziadku, babcio. Cieszę się, że jesteście, że nieważne. Może pomagacie, może wspieracie, a może po prostu, że jesteście. To dla nich bardzo ważna rzecz. Uwierzcie mi, że nawet tacy, którzy mają dużą skorupę, ale jak to mówią, nie są potworami, docenią taki gest. Możemy też zrobić coś takiego dla tych, którzy chcą i czują taką potrzebę. Ja nie za bardzo chodzę na cmentarze, niemniej jednak jeżeli ktoś uważa i ma dziadka, babcię po tamtej stronie, żeby pójść na cmentarz, to najpierw się zabezpieczcie. Poproście Archanioła Michała o ochronę siebie, żeby po prostu ta energia cmentarna, energia ogólnie nazwę śmierci, nie przychodziła do was, ani żadna dusza zabłąkana nie przyszła z wami do waszego domu. To jest oczywiste, prawda? Jeżeli tobie się podoba, to jak najbardziej będę szczęśliwy. Jeżeli nie, to nie. Wolna wola. U nas tutaj nikt nikogo nie zabrania. Ja na przykład bardzo często, jako że tutaj po tej stronie akurat mam dziadków, nazwijmy na cmentarzu, bo to robię w ten sposób, jako że nie chodzę na cmentarze, bo staram się unikać, jak mogę oczywiście, tej energii, bo nie jest to energia pozytywna wedle mojego oczywiście mniemania, to tutaj w domu zapalam taką symboliczną lampkę, symboliczną świeczkę. Może być to nawet taki, jak to mówią, wkład do zniczy, prawda? Jeżeli nie przeszkadza nam ten zapach. No ja wolę świeczkę, bo jest jednak mniej, nazwijmy, śmierdząca, tak? Po prostu w celu podziękowania dla moich dziadków, babci, którzy byli, którzy są w moim sercu, tak? Którym po prostu wysyłam to światło, niezależnie od tego, czy oni są tam po drugiej stronie już szczęśliwi, czy jeszcze mają doświadczać wielu innych rzeczy, czy doświadczają tutaj. Dlatego, że byli i mnie wspierali. Jeżeli macie dziadków, gdzieś babcie za granicą, cieszcie się, że mamy XXI wiek, możemy skorzystać właśnie z takich rzeczy, filmy różnego rodzaju. Może się skontaktujcie w ten sposób, żeby może was ujrzeli, może was zobaczyli, może na to czekają, że zobaczą wnuczka, wnuczka, a może jeszcze, jak to mówią, młodsze pokolenie, jeżeli jest taka możliwość. Kto wie, ile ci dziadkowie jeszcze z nami będą. Jeżeli są, to doceńmy ich. Doceńmy nawet dzisiaj tą ich czasem rozmowę, Doceńmy ich, że są. Tak, pomódlmy się za nich, jeżeli są po tamtej drugiej stronie, albo nawet jeżeli są po tej stronie, wyślijmy im jak najbardziej pełne zdrowia, miłości, modlitwę albo życzenia. To zawsze jest dobre. To zawsze trafia tam, gdzie ma trafić. W najlepsze miejsce do serca. To jest właśnie ten dzień, gdzie możemy to zrobić. Pamiętajcie, że gdyby nie ci dziadkowie, te babcie, nas by nie było. To są niejako podstawy, niekiedy ostatnie podstawy żyjące naszej rodziny, naszej całej rodziny, więc może warto czasem po prostu o nich nie zapominać. I taka refleksja dzisiaj, taka po prostu, że warto po prostu zrobić taki mały gest właśnie nawet. Wysłać właśnie tą modlitwę, dobrą intencję, dobre słowo, w zależności od tego, co czujemy i co możemy. Za to, że są lub byli z nami i za to, że dzięki nim my jesteśmy i możemy tu uczestniczyć. To jest chyba bardzo dobre podejście. Myślę, że takie bardzo dobre. Moi drodzy, także <clears throat> tak jak mówię, zachęcam do tego właśnie kontaktu dzisiaj, jeżeli czujecie, tak jak mówię, możecie z fizycznego, że tak powiem, z dziadkami, a jeżeli nie, to tego duchowego właśnie, zarówno z dziadkami, jak i z przodkami. Dzisiaj nasi przodkowie, może nie jest to dobry dzień do pracy z przodkami, ale dobry dzień na zadanie im pytania, na przypomnienie się sobie, kim byli, może powspominanie. Tak jak powiedziałem, nie jest dobre może jak martwe osoby, że tak powiem, mamy zdjęcia naokoło, ale jeżeli zajrzymy czasem do klaseru, powspominamy taką osobę, jaka była, może co przeżyliśmy, może pokażemy nowemu pokoleniu, które może nie pamiętać swoich dziadków, pradziadków, jacy byli, to może i oni kiedyś zrobią to samo dla swoich wnuków. Może warto czasem tak pomyśleć, że jak to mówią, nie wszystek umrę, zawsze coś po mnie zostanie. Cieszę się bardzo, że mogłem się podzielić taką, tak jak powiedziałem, drobną refleksją, takim drobnym przemyśleniem na temat dzisiejszego dnia, wspaniałego dnia, a zarazem dnia takiego trochę chyba i nostalgii, powspominania.
A czasem pobycia nawet, wydaje się, w ciężkich, bo czasem nasi może dziadkowie, babcie może gdzieś są, nie wiem, leżą, może mało kontaktują, ale to, że koło nich będziemy, to, że wyślemy im jak nie możemy energię, zdrowie, miłość, to może być dla nich bardzo dużo. Także życzę Wam tego, żebyście na swój sposób, tak jak mówię, uczcili ten dzień, bo ten dzień, te dni, bo są wyjątkowe. Dają nam taki wgląd i zrozumienie w to, czym jesteśmy. W końcu nasz ród, nasza rodzina jest ważna. I nasi dziadkowie, pradziadkowie i pra, pra, pra i tak dalej, przodkowie stworzyli ten ród. Bez nich by nas nie było, bez nich by nie było różnych rzeczy. Więc pomyślcie o tym, nawet jeżeli byli różni, to pomyślcie w ten sposób. I nawet jeżeli byli, że tak powiem, słabej energii, albo byli wręcz nieprzyjacielscy, to pomyślcie o tym, że spełnili swoją rolę i dzięki temu na przykład wy teraz macie szczęśliwą rodzinę, bo bez nich by jej nie było. Zawsze coś pozytywnego od siebie dajcie, nieważne czy to dla tych, co są z nami fizycznie, czy duchowo. Ja cieszę się, że wysłuchaliście mojej takiej refleksji. Trzymajcie się, w razie kontaktu pod spodem macie, w razie potrzeby macie kontakt, macie maila, możecie się ze mną skontaktować. Mniej więcej co robię macie napisane. Jeżeli potrzebujecie jakichś pytań, macie jakieś czy tutaj związane z tym kanałem jakieś spostrzeżenia, może coś było nie tak, dajcie mi znać, z chęcią poprawię. Może macie jakiś temat, który byście chcieli poruszyć. Zapraszam serdecznie do i dyskusji, i do oczywiście polubienia kanału, jeżeli tego nie zrobiliście. I trzymajcie się. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!